Witam wszystkich. Chciałbym w tej lekcji omówić różnicę N A omit i drop N A. To tak. N A omit pochodzi z bazowego R. Jest to funkcja ogólnie dostępna. Drop N A pochodzi z pakietu tidyr, część pakietu tidyverse. Dobrze. Tak więc teraz wskażę różnicę. Tak więc mamy jakiś przykładowy nasz zbiór danych o takiej strukturze, czyli mamy jakieś kolumny, wiersze. Co tu się rzuca z oczy? W drugiej kolumnie, w drugim wierszu, przepraszam, mamy wartość brakującą N A. No i jak się tego pozbyć? No i mamy dwa sposoby. Domyślny to N A omit. To jest w, w R. No i jak to zadziała? No, jakoś tam zadziałało. Co otrzymaliśmy? No bez tego już, bez tego wiersza drugiego z brakującą wartością. Czym to jest, co otrzymaliśmy? Zwróć, N A omit zwrócił nam data frame. No i dobrze. I co mamy z tego szczególnego? Otóż mamy to, że w strukturze mamy atrybut, który wskazuje na to, że wiersz drugi został usunięty. Tak więc to jest pierwsza różnica. Druga różnica. N A omit działa na macierzach, wektorach, data frame'ach. Dobrze. No i mamy też drop N A. To jest dostępne w pakiecie tidyr. Zobaczmy, czy zadziała. Zadziałało. Co nam zwróciła? Praktycznie to samo. Z tym, że proszę zwrócić uwagę na indeksy. One się różnią już w N A omit.
Ponieważ w drop N A indeks usunięty został pominięty. W D F omit został pominięty, a w D F drop skutkowało zwróceniem struktury z nowym, z nową strukturą indeksów. Czyli jak tutaj tego usuniętego wiersza z indeksem numer dwa nie ma, tutaj on jest, tylko że w zmienionej formie, czyli najbliższy wiersz niebrakujący, że tak się wyrażę, zastąpił go. To jest pierwsza różnica. Druga różnica jest w strukturze. Tu już nie otrzymujemy informacji o usuniętych wierszach, tak jak mieliśmy w strukturze data frame'a zwróconego przez N A omit. Tego tu już nie ma, czyli df drop nie, zwrac-, nie dodaje informacji do zwracanego data frame'a o tym, który wiersz został, jest pominięty. Tak więc to jest różnica. Natomiast podobieństwo jest takie, że w jednym i drugim przypadku zwracane są oczywiście data frame'y. Tak więc co jeszcze należy wiedzieć? Że należy wiedzieć, że drop N A działa tylko na tiblach i D F-ach. Na macierzach, wektorach nie działa. Więc takie rzeczy należy pamiętać. No i tyle.